Słuchasz podcastu Wejdź poziom wyżej z Izą Krejcą-Pawski, w którym w każdym odcinku analizuję konkretne case study z doświadczenia mojego lub uczestników moich szkoleń, aby zainspirować Cię do sięgania po więcej w sprzedaży, w biznesie, w pracy z zespołem i przywództwie. Podcast dedykuję szczególnie menadżerom, szefom i przedsiębiorcom oraz ich zespołom. Jeśli jednak po prostu sprzedajesz, nauczysz się myśleć tak, jak robią to najlepsi. Zainspiruję Cię do odważnego wchodzenia poziom wyżej, skokowego osiągania śmiałych celów i bycia liderem, za którym inni chcą podążać. Zapraszam Cię do wysłuchania odcinka. Zaczynamy. Iza Krejca-Pawski. Cześć, witaj w kolejnym odcinku podcastu. Dzisiaj mam dla Ciebie bardzo ciekawe case study dotyczące finalizacji sprzedaży i tego, w jaki sposób nastawienie wpływa na wyniki sprzedażowe. Więc jeżeli zmagasz się z dużą liczbą klientów, którzy chcą, ale nie podejmują decyzji, albo z bardzo dużą liczbą ofert w zawieszeniu, których nie możesz sfinalizować, albo w Twoim zespole jest dużo takich potencjalnych klientów, którzy się nie decydują, ten odcinek jest dokładnie dla Ciebie. Zaczynajmy. W momencie, kiedy pracuję z Wami na szkoleniach albo kiedy szkolę zespoły sprzedażowe, jednym z takich szkoleń, jakim jest skuteczna sprzedaż, to na tym szkoleniu pracujemy co prawda nad procesem sprzedaży od A do Z, ale bardzo często skupiamy się też na finalizacji sprzedaży, czyli właśnie na tym doprowadzeniu sprawy do końca, ponieważ finalizacja jest tą kropką nad i, tym, co jest nam konieczne, no bo nawet jeżeli te relacje z klientami są zbudowane, a nie kończą się one ostatecznie zawarciem umowy, no to cała wcześniejsza praca jest po prostu marnowana. I często ten element prezentacji czy budowania relacji macie bardzo dobrze opanowany i wiele zespołów świetnie buduje relacje, natomiast kłopot jest z tym postawieniem kropki nad i. I nad tym właśnie pracowałam z jednym z zespołów, który, śmiało mogę powiedzieć, był zespołem ludzi doświadczonych i oni świetnie właśnie budowali relacje, natomiast mieli kłopot ze zbyt dużą liczbą zawieszonych jakby w próżni decyzji, czyli brakowało tej finalizacji. No więc na szkoleniu pracowaliśmy mocno nad całym tym procesem, nad empatyczną sprzedażą ekspercką, nad świeżym spojrzeniem i właśnie nad finalizacją, ponieważ ja uczę Was jednego z rodzajów zamknięć, które też bardzo, bardzo lubię i jest to coś, co nazywam finalizacją z obiekcji, czyli takim zamykaniem sprzedaży z obiekcji. W momencie, kiedy klient ma obiekcję, no to jak jakby z punktem wyjścia tej obiekcji sfinalizować rozmowy. I to właśnie ćwiczyliśmy z zespołem na szkoleniu. Przygotowywaliśmy się do konkretnych finalizacji, czyli na konkretnych klientach pracowaliśmy, przygotowując się właśnie do sfinalizowania rozmów. No i później po szkoleniu zespół miał za zadanie pofinalizować sprzedaż, poodbywać domykające albo spotkania, albo rozmowy telefoniczne, po to, żeby zrobić taki skok w zamykaniu sprzedaży. A ponieważ ja bardzo lubię po szkoleniu skontaktować się z Wami, zadzwonić do uczestników, zapytać, jak im idzie, odbyłam dwie rozmowy, właściwie jedna po drugiej, które były bardzo charakterystyczne, bo pokazywały sedno sprawy skutecznej finalizacji. A mianowicie zadzwoniłam do dziewczyny, bo pierwsza osoba, z którą rozmawiałam, to była uczestniczka, dziewczyna i wiedziałam, że czeka ją rozmowa właśnie taka finalizacyjna na umowę o wartości 40 000 złotych. No i przygotowywałyśmy się właśnie na szkoleniu do tego spotkania, no więc zadzwoniłam, bo wiedziałam, że kiedy to spotkanie będzie, no więc zadzwoniłam i pytam się, okej, jak ci poszło, tak? Jak ci poszło? A ona mówi tak, słuchaj, powiem ci, że byłam bardzo zdenerwowana, bo na tym spotkaniu było kilka osób decyzyjnych po stronie klienta, ważny klient, duża umowa, no i w pewnym momencie oczywiście klasyka, i klient mówi, że tak, że generalnie w porządku, że dziękujemy, natomiast oni się chcą jeszcze zastanowić, ponieważ mają jeszcze inne oferty, tak, jeszcze chcą sobie to przetrawić, na spokojnie się zastanowić, że wszystko im się podoba, natomiast nie będą teraz jeszcze podejmować decyzji. No i pomyślałam sobie, to jest ten moment, tak? To jest ten moment i zrobię to zamknięcie z obiekcji. No więc wydech, wdech, tak, chwila, no i działam. No i słuchaj, zrobiłam tą finalizację tak, jak sobie to ćwiczyłyśmy na szkoleniu. I klienci, jak już to wypowiedziałam, klienci tak patrzą na siebie, popatrzyli i taka cisza przez moment była. No i w pewnym momencie szefowa mówi, wie pani co, dobrze, działajmy. To nam, naprawdę to zadziałało. Powiem ci, że byłam na początku zaskoczona, a potem, słuchaj, jak już tak się przełamałam, tak, to na kolejnych spotkaniach zrobiłam dokładnie tak samo i powiem Ci, że zamknęłam tematy, które naprawdę sądziłam, że one będą się dalej, dalej ciągnąć. Także super, naprawdę dzięki, super jest to zamykanie z obiekcji. Świetnie. To super. Tak więc po jednej rozmowie dzwonię do kolejnego uczestnika i pytam się, to akurat tym razem był chłopak, no i pytam się go, jak u ciebie, bo też wiedziałam, że też będzie finalizował rozmowę z klientami, co słychać, jak ci idzie, jak poszły rozmowy. No i mówi tak, a, wiesz co, i to powiem ci, że nie no, fajne są te techniki, fajnie to tak brzmiało, ale to nie jest moja specyfika, tak? To nie jest nasza specyfika, to nie jest ta ranga klientów, bo może jak się sprzedaje jakieś takie małe rzeczy, nie wiem, tam za 500 zł, może za 1000, takie drobne, no to mogłoby zadziałać. Natomiast jak się robi takie poważne rzeczy, takie umowy za 8, za 10 tysięcy, no to tak po prostu to nie wypada, tak? I właściwie to To nie bardzo, bo ten klient musi się zastanowić, to nie jest tak, no nikt się tak po prostu od razu nie decyduje, także fajne, ale to nie jest nasza specyfika. Ten sam zespół, ta sama oferta, to samo szkolenie. No więc jak z tym zamykaniem sprzedaży jest? Nie? Jak to jest, że jedni finalizują sprzedaż, a drudzy ciągle mają problemy z klientami, którzy ciągle przekładają decyzje? Co się wydarzyło? W zamykaniu sprzedaży ważne są dwa elementy. Dwa elementy są istotne do tego, żeby móc faktycznie skutecznie finalizować sprzedaż. Po pierwsze, potrzebujesz mieć warsztat. Wyszkolenie jest bardzo ważnym elementem, czyli krótko mówiąc, potrzebujesz wiedzieć, jak zareagować w sytuacji, gdy klient kończy spotkanie obiekcją albo rozmowa telefoniczna kończy się obiekcją, to po prostu najnormalniej w świecie musisz mieć pomysł na to zamknięcie i po to są właśnie szkolenia, po to pracuję z Wami na szkoleniu Skuteczna Sprzedaż, żeby Wam pokazać, co można powiedzieć, kiedy klient negocjuje, co można powiedzieć, kiedy klient chce się zastanowić, czyli ma obiekcję. Potrzebujesz być po prostu wyszkolony i przygotowany. I jak to już masz, to drugim elementem finalizacji sprzedaży jest nastawienie, które w sprzedaży jest narzędziem pracy. Nastawienie jest narzędziem pracy takim samym jak na przykład telefon, ponieważ odpowiednie nastawienie sprawia, że działasz skuteczniej tam, gdzie ktoś inny wycofuje się z działania. I tutaj tym drugim obszarem jest to, czy jest Ci bliżej w Twoim nastawieniu, jest Ci bliżej do wrażliwości psychicznej, czy do odporności psychicznej, ponieważ zamykanie sprzedaży, zresztą tak samo jak umawianie spotkań, czy jak cold calling, ma to do siebie, że jest sytuacją wywołującą dyskomfort. I najczęściej, kiedy mamy właśnie albo zrobić zimne telefony, albo już na koniec chcemy sfinalizować sprzedaż, to doświadczamy dyskomfortu. Każdy z nas to ma, no bo jeżeli masz naprawdę ważną rozmowę, liczysz na tą sprzedaż, albo po prostu wiesz, że możecie zrobić coś świetnego wspólnie z klientem i po prostu ci zależy na tym, żeby doprowadzić tą sprawę do końca. Więc to jest zupełnie naturalne, że jak przychodzi do tej finalizacji, to możesz czuć emocje i możesz czuć dyskomfort. To jest zupełnie normalne. Jednak ważne jest to, co się wydarzy, gdy już ten dyskomfort poczujesz. Ponieważ jeżeli jest ci bliżej do wrażliwości, to będziesz mieć tendencję do tego, że w momencie jak czujesz ten dyskomfort, to co robisz? Twoim sposobem poradzenia sobie z tym dyskomfortem jest wycofanie się. Jak jest ucieczka, po prostu. Wiesz, że możesz zapytać klienta o decyzję, czujesz dyskomfort i uciekasz. Mówisz, aha, dobrze. Nie? Natomiast jeżeli jest ci bliżej do odporności psychicznej, no to wtedy, jeżeli czujesz ten dyskomfort, to twoim sposobem radzenia sobie z tym dyskomfortem nie jest ucieczka i wycofanie się, tylko poradzenie sobie z sytuacją poprzez podjęcie działania, czyli krótko mówiąc, robisz to, co budzi Twój dyskomfort, po to, żeby się pozbyć tego dyskomfortu, tak? Czyli na przykład jeżeli obawiasz się zapytania klienta o decyzję, no to żeby się pozbyć tego dyskomfortu, pytasz klienta o decyzję. I to powoduje, że uzyskujesz zupełnie inne efekty. I teraz w momencie, kiedy jesteś akurat taką osobą albo masz zespół, w którym więcej osób radzi sobie z dyskomfortem, podejmując temat, po prostu jakby podejmując wyzwanie, to znaczy się, że wtedy jak będziemy wspólnie pracować, to po prostu porządne wyszkolenie, czyli warsztat sprzedażowy sprawi, że od razu idziecie, działacie, zespół finalizuje sprzedaże dużo, dużo szybciej. Czasem jednak zdarza się, że w momencie, kiedy, i to też jest zupełnie w porządku, ponieważ wiele osób odczuwa stres i nerwy w momencie, kiedy na przykład trzeba sfinalizować sprzedaż. I jak poradziliśmy sobie zatem w tym drugim przypadku? Otóż bardzo często tym elementem, który potrzeba dopracować, żeby poczuć pewność siebie i śmiało zamykać sprzedaż, jest po pierwsze przepracowanie, czyli zbudowanie tej umiejętności. I to jest dokładnie to, co zrobiliśmy. Okazało się, że jak po prostu poćwiczyliśmy to zamykanie sprzedaży, zrobiliśmy sobie jeszcze dodatkowe ćwiczenia na finalizację sprzedaży, no to to spowodowało, że ta pewność siebie wzrosła, no i nagle się okazało, że jednak spokojnie można sfinalizować sprzedaż na poważnych rozmowach za 10 tysięcy, tak samo jak na tych za 40, tak? Jeśli chodzi o pierwszy przykład, który ci <laughs> podawałam. Więc okazało się, że tak naprawdę doszkolenie tego warsztatu spowodowało wzrost tej pewności siebie, no i się okazało, że już była i technika, czyli i wiedza, co powiedzieć, plus umiejętność, no i od razu działamy. A czasem tak jest, że okazuje się, że to tak naprawdę zupełnie nie chodzi o sprzedaż, tylko po prostu mamy w zespole osoby, które nie odrabiały jeszcze lekcji związanej z rozwojem osobistym, czyli nie przepracowywały w ogóle tematu pewności siebie i wtedy poprzez coaching potrzebujemy nieco nad tym popracować, żeby odważne pytanie klienta o decyzję stało się ekscytującą sytuacją, a nie taką, która rodzi taki stres, że się z niej ucieka. A zatem, jeżeli mówimy o skutecznej finalizacji, albo popatrzysz sobie na przykład na twój zespół i teraz macie 40 klientów w zawieszeniu, no to tak naprawdę, żeby zobaczyć, na czym stoicie, no to potrzeba porządnie pofinalizować sprzedaż. I żeby przygotować do tego zespół, albo jeżeli ty masz w twoim, składasz oferty i masz bardzo dużą liczbę klientów właśnie takich, którzy są właśnie w zawieszeniu, no to potrzeba porządnie zrobić coś, co nazywam wielkim zamykaniem sprzedaży i po prostu sfinalizować te rozmowy, żeby zobaczyć, na czym stoisz. I dwie rzeczy będą ci potrzebne. Po pierwsze warsztat i dlatego zaczynamy zawsze najpierw od rozmowy, bo czasem się okazuje, że jak już się przepracuje tą rozmowę, no to już tyle, tak? To nie trzeba wcale pracować już dalej nad kolejnymi elementami i porządne przepracowanie rozmowy już załatwia temat.
A czasami jest tak, że są osoby w zespole, które potrzebują jeszcze wsparcia takiego w obszarze właśnie pewności siebie, czy radzenia sobie właśnie z tym dyskomfortem. Wtedy przepracowujemy to dodatkowym ćwiczeniem, dodatkowymi ćwiczeniami albo jeszcze coachingiem z obszaru pewności siebie, czyli tego elementu odporności, wrażliwości psychicznej, który nam tutaj bardzo, bardzo gra. Więc jeżeli popatrzysz sobie na finalizację sprzedaży właśnie jako takie połączenie tych dwóch elementów, czyli z jednej strony warsztat, porządne wyszkolenie sprzedażowe, a z drugiej strony pewność siebie, to wtedy mamy ten przepis na skuteczną finalizację sprzedaży i nie ma to naprawdę znaczenia, o jakich kwotach mówimy, ponieważ jeśli ktoś ucieka przed dyskomfortem, to będzie tak samo uciekał przy finalizacji za 200 zł, za 5000, jak i za 10 tysięcy, bo to nie chodzi o kwotę, chodzi o sposób, w jaki sobie radzisz z dyskomfortem. Więc wyszkolenie, trening łagodzi ten stres i potem możesz śmiało i odważnie zamykać sprzedaż, nawet jeżeli czujesz ten wewnętrzny, taką ekscytację albo motyle w brzuchu, albo po prostu nieco się denerwujesz, co jest zupełnie normalne. Jako taką ciekawostkę powiem Ci, że lata temu ja na przykład też bałam się zamykać sprzedaż i powiem Ci, że potrzebowałam sobie to przepracować, a dzisiaj jest to <laughs> jeden z moich absolutnie ulubionych elementów prowadzenia rozmów, więc uwielbiam finalizować rozmowy, bardzo lubię tą część, ponieważ już nie mogę się doczekać, kiedy zrobimy kolejny krok, czyli tak naprawdę zaczniemy się szkolić i zaczniemy razem pracować i to mnie dodatkowo motywuje do tego, żeby skutecznie i też regularnie te sprzedaże finalizować, a może już właśnie masz to za sobą, bo jesteś moim klientem, pracowaliśmy wcześniej, więc wiesz, że potrafię to robić skutecznie. A zatem, jeżeli widzisz, że w Twoim zespole albo u Ciebie z tą finalizacją tak różnie bywa, to zapraszam Cię serdecznie zarówno do pracy ze mną w trakcie szkolenia Skuteczna Sprzedaż, bo to jest to szkolenie, na którym przepracowywujemy porządnie rozmowę, ponieważ potrzebujemy też skupić się na ocenie szansy sprzedaży, więc sobie oceniamy tą szansę sprzedaży, a potem właśnie ćwiczymy sobie to finalizowanie rozmów z obiekcji. Natomiast jeżeli chcesz zrobić taki mały krok, to oczywiście sięgnij albo po moją książkę Sprzedaż tylko sprawdzone techniki, gdzie masz też cały rozdział o finalizacji sprzedaży, albo też po skuteczną sprzedaż poziom wyżej, gdzie tam też znajdziesz podpowiedzi w kontekście takiego budowania przewagi w momencie, kiedy klient porównuje oferty do konkurencji, jak tą przewagę zbudować, żeby móc łatwiej finalizować sprzedaż. A przede wszystkim chcę Ci powiedzieć, że finalizacja sprzedaży, dokładnie tak samo jak zimne telefony i cold calling, lubi budzić dyskomfort. To jest zupełnie okej, jeżeli teraz jeszcze nie jest to Twój ulubiony etap, I chcę Ci powiedzieć, że jak sobie to przepracujesz, to zobaczysz, że wtedy albo w Twoim zespole Twój zespół poczuje, że finalizacja sprzedaży jest absolutnie tą wisienką na torcie i Waszym ulubionym elementem czy etapem rozmów z klientami, do których będziecie chcieli doprowadzać jak najczęściej. Więc polecam Ci przepatrzyć sobie jako takie zadanie po tym odcinku podcastu, żeby sobie też od razu przekuć wnioski z tego case study na Twoje dzwonienie, na Twoje spotkania z klientami, to polecam Ci właśnie przejrzeć sobie listę klientów, takich, którzy wahają się, tak? Czyli są właśnie w tej sferze ciągłego zawieszenia, nie podjęli decyzji i polecam Ci po prostu pokontaktować się z nimi i pofinalizować sprzedaż, bądź po prostu skontaktuj się ze mną, jeśli potrzebujesz pomocy i również będziesz chciał, czy będziesz chciała skuteczniej sfinalizować te transakcje od dawna wiszące jako szanse sprzedaży, które jakoś nie chcą się doprowadzić do końca. Dzięki serdeczne za dzisiejsze spotkanie. Widzimy się w kolejnym odcinku.